Właśnie wróciłem z Polski i nie mogę milczeć. Całe życie mówiono nam, że w Polsce ludzie żyją w biedzie i brudzie, że ulice są zaśmiecone i wszędzie panuje bałagan. Cóż, co zobaczyłem? Absolutne kłamstwo. Polska okazała się prawie najczystszym krajem, jaki kiedykolwiek widziałem. Ulice są idealne, żadnych chłon śmieci, rozrzuconych butelek czy niedopałków papierosów. Czy ludzie w ogóle nie śmiecą? Wchodzisz do jakiegokolwiek parku i jest jak z obrazka. Trawa jest skoszona, ławki nie są połamane. Jak można tak żyć? U nas, Rosjan, wszyscy mówią, że wszystko jest dla nich złe, czyli dla Polaków. A dla nas dobre. A gdzie jest to dobrze? Dlaczego u nas tak nie jest? Dlaczego ja, dumny Rosjanin, muszę chodzić po brudnych ulicach, podczas gdy ci Polacy żyją w jakimś utopijnym porządku? Jazda po drogach. I znowu szok. Drogi są gładkie, oznaczenia jasne, ani jednej dziury. Gdzie są wyboje i korki? Dlaczego spędzam pół życia jeżdżąc po tych piekielnych dziurach, podczas gdy Polacy żyją jak ludzie? Oni nie mają praw żyć lepiej od nas. To nasz rosyjski przywilej. A najgorsze jest to, że ci Polacy wyglądają na zadowolonych i szczęśliwych. Jak to możliwe? Czy oni nie mają żadnych problemów? Na każdym kroku kawiarnie, restauracje, ludzie siedzą, uśmiechają się, rozmawiają. A co z nami? My, Rosjanie, powinniśmy tak żyć. To nam powinno się zazdrościć, a nie odwrotnie. Krótko mówiąc, jestem wściekły. Okłamywano nas przez te wszystkie lata, tworząc mity na temat Polski. I w rzeczywistości żyją cholernie dobrze i czysto. A my, Rosjanie, musimy po prostu zaakceptować fakt, że zostaliśmy okłamani. Czy jestem zazdrosny? Tak. Czy jestem zły? Absolutnie. Czy chcę, żeby u nas było tak samo? Oczywiście, że tak, ale co robić? To strasznie zdawać sobie sprawę, że oni mają to, co my powinniśmy mieć. Dzień dobry, moi drodzy. Nazywam się Viacheslav Zarutskii. Uciekłem z Rosji, aby powiedzieć prawdę o tym kraju i teraz czekam tu w Polsce na ochronę międzynarodową. Dzisiaj przeczytam komentarze Rosjan, którzy podróżowali po Polsce, ale potem wrócili do Rosji i teraz mówią na stronach internetowych rosyjskich, jak wygląda życie Polaków. Kontynuujmy. Przez długi czas mieszkałem w Polsce, ale po rozpoczęciu specjalnej operacji wojskowej musiałem wrócić do Rosji. Całe życie wmawiano nam, że Polacy żyją w jakiejś strasznej biedzie, że ich gospodarka jest na skraju upadku i że zazdroszczą nam naszego dobrobytu. A co ja zobaczyłem?
Cóż, dokładnie odwrotnego. Ci Polacy, jak się okazuje, po prostu pławią się w pieniądzach. Sklepy są pełne towarów i to nie jakichś tanich chińskich dóbr konsumpcyjnych, ale wysokiej jakości produktów z różnych krajów, a nawet z Niemiec. Mają supermarkety na każdym rogu, targowiska ze świeżą żywnością. Wszystko wygląda tak, jakby nie wiedzieli, co to deficyt. A my? Dlaczego wciąż nie mamy na półkach standardy magazynowe? To my powinniśmy żyć w dostatku, nie oni. Edukacja. Ich szkoły i uniwersytety wyglądają jak z przyszłości. Klasy, korytarze, sale gimnastyczne, wszystko jest nowe i czyste, a nauczyciele faktycznie uczą, a nie znęcają się nad dziećmi. Dlaczego nasze dzieci mają się zadowalać rozpadającymi się budynkami i przestarzałymi podręcznikami? Nasze dzieci są Rosjanami i powinny uczyć się lepiej. Transport publiczny. Polskie pociągi i autobusy to czysta przyjemność. Czyste, wygodne, przybywa na czas. <laughs> Na początku nawet nie wierzyłem, że tak może być. A my? Każdy dzień to zagadka, jak dojechać do pracy bez przygód. Dlaczego oni mają wszystko tak dobrze przemyślane, a my mamy wszystko źle? Jak zawsze. A najgorsze są zarobki. Polacy zarabiają przyzwoicie, stać ich na wakacje za granicą, jeżdżą normalnymi samochodami, kupują własne mieszkania, a my? My, Rosjanie, musimy kręcić się jak wiewiórki w kole, żeby jakoś przeżyć. Dlaczego tak się dzieje? Musimy żyć tak jak oni, bo jesteśmy Rosjaninami. Wkurza mnie, że przez całe życie karmiono nas bajkami. Polska żyje cholernie dobrze i nie można tego tolerować. Dlaczego nam ma być gorzej? Dlaczego oni, a nie my żyją w dobrobycie i komforcie? Pytań jest wiele, ale odpowiedź ta sama. Wygląda na to, że jesteśmy okłamywani w telewizji. Kiedy mieszkałem rok w Polsce, odwiedziłem Polaka i nadal trzęsie się ze złości. Widziałem artykuł na tej stronie o tym, jak źle żyją Polacy i jak brzydkie są ich mieszkania, więc postanowiłem zażartować z mojego polskiego znajomego, który zaprosił mnie do swojego domu. Wszedłem do jego mieszkania i od razu byłem zaskoczony, wszystko wyglądało jak z okładki magazynu. Wszystkie meble są nowe, stylowe i drogie, żadnych starych skrzypiących sof czy obskurnych szaf. Wszystkie meble są wysokiej jakości, nowoczesne. Naprawdę mnie to wkurzyło. Wielu z nas wciąż ma stare radzieckie meble, których ludzie nie mogą zmienić z powodu wysokich cen. Czy to sprawiedliwe? Polak zobaczył moje zdziwienie i jakby kpiąc ze mnie, postanowił pokazać mi lodówkę.
Otworzył lodówkę, a tam było tyle jedzenia, że starczyłoby dla całej armii. Wszystko jest świeże, a nie jakieś tam makarony, ketchup, tylko normalne jedzenie. Mięso, sery, owoce, warzywa. Czy oni żyją w raju żywnościowym? Dlaczego my, Rosjanie, zawsze mamy problemy z normalnym jedzeniem? Zawsze jakiś przeterminowany towar, w wiadomości ciągle się słyszy, jak ktoś się zatruł jedzeniem. Wkurza mnie, że Polacy tak dobrze żyją. On już widzi, że jestem zdenerwowany i że wkurza mnie to, że on tak dobrze żyje, ale prowadzi mnie dalej i pokazuje mi swoją garderobę. A ja patrzę na nią i nie mogę uwierzyć własnym oczom. Jego ubrania są jak z wybiegu, wszystko idealnie pasuje, wszystko jest markowe i wysokiej jakości. W naszym kraju ludzie są gotowi wziąć pożyczkę na takie rzeczy. Dlaczego dla nich jest to dostępne, a u nas to luksus? I od razu chcę powiedzieć, że jest on zwykłym pracownikiem fabryki, nie dostaje dużej pensji jak na polskie standardy, ale stać go na wiele. Łazienka iśnie kafelkami i nową hydrauliką. Kuchnia jest jak z reklamy, wszystkie najnowsze sprzęty. Ludzie w naszym kraju czasami latami oszczędzają na normalny remont, a ten Polak ma trochę mebli nawet z Ikei, ale nie wszystkie meble. Widać, że nie ma wystarczająco pieniędzy. Ale i tak ta sytuacja bardzo mnie wkurzyła. Jak tak można? Obrzydza mnie ta niesprawiedliwość. Dlaczego oni mają tak dobrze? Dlaczego żyją w luksusie? Gdzie jest ta obiecana wyższość naszego rosyjskiego życia? Dlaczego Polacy mogą żyć godnie, a my nie? To po prostu kpina z nas, Rosjan. Tak, dobrze jest w Polsce, ale oni nie mają nawet śmieci pod oknami swoich domów. Czuję się, jakby mieszkali na planie filmowym. Nie pachnie tam życiem. Nie podobało mi się tam życie, więc wyjechałem do matki Rosji. Zgadzam się, Polacy zbyt szybko dostali dobre życie. Mamy rację, mówiąc, że my, Rosjanie, cierpimy bardziej i powinniśmy żyć przynajmniej tak dobrze jak Polacy. Nie rozumiem, dlaczego Polacy są nadal tak bogaci. Znajomy powiedział mi, że sprzedają nawet niemieckie kiełbasy w sklepach i wszyscy je kupują. Skąd mają tyle pieniędzy? Myślę nawet, że mój znajomy kłamie, bo w telewizji wszyscy mówią, że w Polsce żyje się źle, ale ja bardziej wierzę państwu.
I też chcę powiedzieć, że wczoraj zadzwoniłem do mojej babci i gadałem z mojej babci i z dziadem, nie wiem, z dziadkiem. I on zapytał, że czy tutaj już wojna zaczęła się w Polsce, czy nie. I jak tutaj żyjemy, źle czy nie, bo w telewizji mówią, że źle. Ja powiedziałem, że no nie, jakby nie ma żadnej wojny, tu po prostu żyjemy jak żyjemy, mamy to, nie wiem, jedzenie i tak dalej. I też moja babcia była bardzo zdziwiona z tego powodu, że moje słowa nie takie same jak z telewizji. I ona była bardzo zdziwiona z tego, że co? W telewizji coś innego mówią. Może chyba kłamiesz co trochę, czy nie? Ja powiedziałem, no nie, patrz, to, mam to i tak dalej. Jakby wszystko w porządku. I ona była bardzo, bardzo zdziwiona z tego, że coś w telewizji chyba ma, nie wiem, coś nieprawdziwego. <laughs> Dziękuję bardzo za obejrzenie tego filmiku, dziękuję bardzo za subskrypcję na mój Patronite i do widzenia wszystkim. Na razie.